Dobry, dzisiaj taki szybki filmik. Malowałem samochód dla małej. Nie wiem, czy ja go zdążę zmontować, więc pewnie będzie coś z ogrodu. Tutaj już leję sobie konewkę. <laughs> Pierwszy raz nagrywam tym telefonem. Także... O, czekaj, ładna, dziki. O, dobra. <laughs> Mauzerek jest pełny. Zobaczymy, co tutaj w ogrodzie słychać tak na szybko. No, znowu nieposprzątane. <laughs> Nie ma co pokazywać. Mauser znowu jest pełny. Tutaj już wody nam naleciało, więc trzeba trochę tutaj się pozbyć tego tematu. Znaczy pozbyć. Już wiesz. O, jeszcze ogórki tutaj posadziłem nowe, bo coś nie wzrosły. Jeden na razie tylko tutaj daje radę, ale to coś tak słabo. A tutaj mam chyba marchew jeszcze do podlania, ale to za chwilę. O, podejdziemy sobie. Czekaj. Tutaj już buraki to podlałem wcześniej. Aksamitki rosną przy pomidorach, ale to na spokojnie. Dawaj tutaj tą marchewkę podlejemy, zobaczymy, jak to będzie szło. O i cyk. I niech leci. A, jeszcze wam pokażę, jak rośnie rzodkiew. Zobacz, jak szybko wylazła. O, zaraz ci pokażę. Czekaj, tylko skończy się nam konewka. Tutaj nie ma co żałować, to i tak sucha ziemia, to można tutaj dodać do pieca. Dobra, chodźmy tutaj, pokażę ci. O, zaraz tutaj. A czekaj, nalejemy wodę. O, niech leci. Wiadra pełne, pokrzywa rośnie sobie. Dojrzewa, dojrzewa. Chodź, zobaczysz. Patrz, jak szybko wyrasta ta rzodkiewka. Dosłownie moment. Już są tutaj. No to co to za papierek? Już wychodzi rzodkiew wzdłuż tutaj. Także widać, gdzie dokładnie ona się nam pokazuje. Zobacz. Papierek tylko się gubi, a rzodkiew rośnie. Także no tutaj poleciało fest. O, i pomidory jeszcze, i wilki. Zaraz wam pokażę, jak tam następny wilk. Tylko jeszcze rzodkiewkę obejrzymy sobie na spokojnie. Także no, ładnie, ładnie plonuje. Także rzodkiewka daje radę. Chodź, zobaczymy, jak konewka, to szybko trzeba działać. O, jeszcze troszeczkę. Także rzodkiew plonuje dosyć ciekawie. Myślałem, że będzie słabo, ale jest ok. Padało. O, już można puścić wodę, niech płynie. O, wyleciało, bo tam kamień chyba spadł. A może coś leci tutaj? Leci coś? Nic się nie pokazuje. Czekaj, czekaj, bo to już pełno. O, zakręcić trzeba. Chodź jeszcze tutaj zobaczymy.
Czemu woda nie spływa? O, ktoś tutaj dzisiaj szarżował. Ktoś dzisiaj... O, trzeba tutaj wsadzić. No, będę musiał jutro to ogarnąć, bo widzę, że już <laughs> babcia tutaj działała. Dobra, bierzemy konewkę i podlejemy tą rzodkiewkę, bo płacze, że nie ma wody. Pomidory też trzeba podwiązać, ale to za chwilę. Także na luzie. Dawaj tutaj, ops. Powiem ci, trochę ciężka, więc na początku to tak trzeba się sprężać. Poza tym jedną ręką to nie jest tak wygodnie. No i tu już jest bajeczka. Masz trochę i ty. O i zobacz, 3 wiaderka i już wody ubywa. Jeśli w nocy będzie padać, to i tak mi tutaj to przeleje wszystko. O, zobacz, co się dzieje. Będę musiał i tak okna pozamykać na noc, bo może być ciekawie. Nie wiem, czy to <laughs> chmura taka nie idzie. No w ogóle pokaż tutaj, jak to wygląda. Będzie można zamknąć okna. Chodź, zamkniemy tutaj okienko. Póki tam się leje. Op. No. Trzeba już iść, bo widzę, że konewka pełna. Także tutaj nie ma zaworka. Trzeba się starać samemu i kombinować. No nie, jeszcze trochę jest tej wody, także na spokojnie. Drugie okno bym zamknął. O, także tak wyglądają nasze codzienne prace w ogrodzie. O, aksamitkę podlejemy. Masz jeszcze tutaj do buteli. Ktoś się pytał, po co te butelki. O, i na przykład sobie tutaj wsadzam i ta woda tam sobie, wiesz, lata. Jakie jezioro wyszło. Tu jeszcze była akcja A. To zobaczymy, co z naszym pomidorkiem.
<laughs> Trochę zmarniał, chyba nic z tego nie będzie. Więc trzeba robić inaczej. Wyrywamy wilka i do wody. Zresztą zaraz jakiegoś wyrwiemy, to na spokojnie, tylko jeszcze podleję tutaj marchewkę do końca. Pokażę Wam drugi sposób. Sprawdzony, już sprawdzałem go nieraz, także na luzie. Zobacz, chyba coś tu oszukane już. O, spada. <laughs> Nie wiem, ile tutaj było. Z 40 litrów, 60? Może i tak. No faktycznie, no, konewka ma 20. Więc idzie. Sunia, chodź tutaj. O, czekaj, jeszcze tutaj trochę wody zrzucimy. Rzutą stroną. Niech płynie. O, trochę zostawimy, żeby tak mocno <laughs> nie podnosiło foliaka. Dobra, tutaj, a w sumie tutaj okno można zamknąć. Nie wiem, gdzie jest mój ten elegancki patyk. Co tutaj go miałem. Co się z nim dzieje, to no nie wiadomo, nie wiadomo. Jak napełniło się? No prawie. O i już z tysiaka. Mamy tysiaka, także on trochę opadł mi, oklap na jedną stronę, także no wiesz, o co chodzi. Dobra. O, teraz bierzemy drugi sprzęcik. O, mamy tutaj wiadereczka. No i teraz idziemy szukać dobrego asa. Co to się wystraszyłem? <laughs> Teraz tak, tutaj mamy coś. Mamy. I tutaj są też jakieś wilki. Tu jest wilk z kwiatami, tu też. To jest nam niepotrzebne i tutaj. A jeśli to jest maskotka? Nie, to jest jakiś ułan. No to powiem Ci, że no ciężki temat tutaj z ułanem. Tutaj jest w sumie grono i tutaj jest grono. I za gronem rośnie sobie listek. On już jest niepotrzebny. Można by było to oberwać. Trudno. O. I patrz, jaka ładna sadzoneczka. Tutaj sobie obetniemy te dwa listki. Hops. I do wiaderka. O, to co to jest? O, to brudne. Myślałem, że już zaraza weszła.
Mamy jedną sadzonkę. Szkoda, że tutaj kwiaty są na tym, ale to trudno. No i tak. Bierzemy następną. Tu się coś nam też zaczyna mnożyć niepotrzebnie. O. Dobra. Niech to tak sobie będzie. No też można wyrwać tego. Dobra, mieliśmy... Tutaj jest jeszcze wilk jeden niepotrzebny nam. Więc go... Hyc. <laughs> Nie jest nam potrzebny. Może jeszcze gdzieś jakiś jest. Zaraz, czekaj. Weźmiemy tutaj, złapiemy jakiegoś gościa. O, jest, poszedł. Dobra. Jest coś jeszcze? To chyba jest maskotka. O, tej to się nie wyrywa. No ale my już tutaj <laughs> puściliśmy ją z dymem trochę. Ten już zaczyna się kłaść, więc będzie trzeba coś tu poprawić. A tutaj są dwa te odgałęźniki takie, także damy sobie spokój. Tam coś rośnie, tu coś rośnie. Jeszcze jakiegoś jednego większego będzie można chyba pozbawić tutaj godności. O, dawaj tego na przykład. O, hops. O, po co ma się tam szarpać? No tutaj też widzę, że jest wilku. Rośnie. Niepotrzebnie. To też jakaś dziwna odmiana. No dawaj go. O, nie jest tu potrzebny. <laughs> Może jeszcze jaki większy gdzie się trafi. O, i tutaj jeszcze jest. Ale to ten byśmy mogli go zostawić. O, i jeszcze tutaj jest jeden. To też w sumie na dwa pędy by mógł iść. Tu też są dwa. Tu maskotka. I tu jest jeden taki dłuższy, ale tu już go zostawię. Dobra, parę mamy tych wilków. O, jeszcze górkę trzeba wziąć, zobacz. O, już go bierzemy, bo on zaraz... Dawaj go w kieszeń. Dobra, wilków trochę mamy. Nie jest ich tutaj za dużo. Niech sobie rośnie. Ten jest za mały. Ale o, 3 sztuki są. I teraz ten. Tego to weź na wyrzuć. Bierzemy kubełek. Hops.
O! I wsadzamy do kubełka i tak wilki. Wilki już teraz przyszły pomidory. Będą gdzieś tutaj miały swoją miejscówkę. No tak. Także nalaliśmy wody, podlaliśmy marchewkę, posialiśmy ogórki. Oczywiście to rozbiłem trochę przed wami, zrobiłem, także nie gniewajcie się. Taki szybki obchodzik, co się dzieje, wiesz, fiki miki, bo z czasem trochę cienko, więc chwilę i trzeba po prostu uciekać. Dobrze, że ogarnęliśmy wilki. Te większe to jeszcze coś z tego będzie. Jeszcze jest wcześnie, także jeśli macie też jakieś wilczury, to możecie coś tutaj obsiać. O, pamiętacie, niedawno przecież wyrywaliśmy zielsko. Zobacz, jak już zielono jest. Dlatego właśnie o tym mówię, że trochę można ogarnąć, ale i tak wyrośnie, i tak. Nie, z tym już nie ma co walczyć, nie ma co tam sikać. No to wiesz, jak jest. Nie wiem, czy tej aksamitki za mało nie posiałem tutaj. Mogło być trochę więcej, no ale jak to mówią na początek, niech będzie to, co jest. Dobra, no to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Pewnie do jutra. Hej.